iPure, środki czyszczące dedykowane jakby dla, dla urządzeń Apple'a. Trzy rodzaje, każdy przeznaczony do innych powierzchni. iPure Aluminium, iPure Plastic, iPure Glass. To jest prawdziwie ekstremalny przypadek zabrudzonego białego iBooka. Widać pełno plam, jakieś przebarwienia. Spróbujemy go doczyścić za pomocą iPure do plastiku. Zabrudzony jest tak mocno, bo to jest mój MacBook, a ja niestety jako lokalny dostawca internetu czasem muszę z nim chodzić w dziwne miejsca typu poddasza, strychy i tak dalej. Biały kolor nie spisuje się najlepiej, ale środek iPure może pomoże. Na razie rewelacja. Parę ruchów i wszystkie plamy poznikały. Na pewno najgorzej będzie w środku. Zobaczmy, jak tam z klawiaturą. No tak, tu też niestety nie ma się czym pochwalić. Jest przybrudzony, brudno również w klaw- przy klawiaturze. No nic, spróbujemy chociaż dookoła gładzika wyczyścić. No wiadomo, że trzeba troszeczkę popracować nad tym, ale co, no już pięknie jest. Już przebarwienie z boku zniknęło. Jeszcze tutaj w okolicach pod ekranem jest dość brudno. Tu spróbujmy najpierw z jednej strony. No, poprawa jest no, niesamowita wręcz. Może idąc za ciosem wyczyścimy cały plastik dookoła. Z klawiaturą będzie najwięcej zabawy. To sobie zostawię na później, ale o! Które klawisze są najbrudniejsze? Jak widać, chyba ten command z jabłkiem. No tak, w końcu zaczynają przypominać białą klawiaturę.
Teraz sprawdzimy, czy będzie jakikolwiek efekt czyszczenia wydechu, jakby w miejscach, w którym wydmuchiwane jest gorące powietrze. Tutaj plastik pożółkł, już zdążył, w końcu sześć lat minęło od nowości, od zakupu tego komputera. Z takim czymś to chyba raczej żaden środek sobie nie poradzi, ale spróbować warto. Efekty czyszczenia w środku są, znaczy efekty czyszczenia klawiatury są bardzo, bardzo zadowalające. No i co? No niemożliwe. Wygląda na to, jakby ten żółty nalot dało się usunąć. No to jestem bardzo zadowolony. Teraz wypróbujemy środek iPure do czyszczenia szkła, czyli ekranów naszych MacBookach, iMacach, iPodach, iPhone'ach. Przetrenujemy to na moim stareńkim MacBooku z dwa tysiące siódmego roku. sto dwadzieścia pięć mililitrów. To jest sporo, naprawdę. No to lecimy. Kurz zszedł, jak tam jakieś plamy i smugi też już znikają. Jeszcze jedna ekstremalna próba. Tym razem stary zasilacz od MacBooka, który większość czasu gdzieś tam spędził na podłodze, jak widać porysowany mocno, brud wżarty w rysy, no ale nie zaszkodzi spróbować go doczyścić. Może się coś, może będzie jakaś różnica. Ha. Rysy oczywiście nie znikają, ale brud z nich. I owszem. No, proszę zobaczyć. Jedna strona, druga strona, ta nieczyszczona. Jeszcze raz. Strona czyszczona Tak, i strona nieczyszczona. Teraz spróbujemy środka do czyszczenia aluminium, czyli iPadów, MacBooków aluminiowych, czyli nowe Pro, nowe MacBooki Air, znaczy wszystkie MacBooki Air, wszystkie MacBooki Pro, iMaki, te nowsze y, aluminiowe. W zestawie mamy ściereczkę, pojemność sto dwadzieścia pięć mililitrów. Pachnie alkoholem. No, mój iPad nie jest super brudny, ale są na nim ślady używania. Użyjemy oryginalnej ściereczki od iPure. No, w zasadzie to ten jedyny większy brud, jaki na nim był, zszedł po pierwszym dotknięciu ściereczką. <clears throat> No, tak można stare iPa- iPady <laughs> sprzedawać jako nowe po takim czyszczeniu. Jeszcze użyjemy znowu środka do szkła, żeby oczyścić jego ekran. Chwilka zabawy i, i ślady paluchów i smugi znikają. O, ślicznie. Już jak lustereczko. Generalnie bardzo zadowolony jestem i z efektów czyszczenia, i z ekonomicznego aspektu, bo zużyło się bardzo mało środka. Rzeczywiście przy takiej pojemności taka, takie jedno opakowanie może wystarczyć na bardzo długo, nawet jak często będziemy czyścić nasze urządzenia. Oczywiście nie musimy, nie musimy ich używać tylko do produktów Apple'a, no wszystko, do wszystkich powierzchni, do których są one jakby przeznaczone, czyli do, do plastiku, do szkła, do aluminium, możemy myszki czyścić, obudowy dysków twardych zewnętrznych i tym podobne rzeczy. iPure. Mac Wyznawca poleca.